Witam serdecznie, Miłosz Mielnik, raportyforex.pl i zapraszam Cię na cotygodniową analizę pary euro-dolar. Taką oto analizę przeprowadzamy co tydzień na początku tygodnia, w niedzielę bądź w poniedziałek. I jest ona wrzucana na mój kanał na YouTubie, tak dlatego też jeżeli chciałbyś być na bieżąco, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału, także kliknij subskrybuj oraz do wejścia na stronę raportyforex.pl. A teraz przejdźmy już może do analizy pary euro-dolar. Mamy akurat poniedziałek, 11 sierpnia. Wykres 4-godzinowy, jest dokładnie godzina 10:30 teraz. Także zacznijmy może od miejsca, w którym, czyli standardowo zacznijmy od miejsca, w którym kończyliśmy ostatnią analizę. Ostatnią analizę kończyliśmy mniej więcej w tym miejscu tutaj. Widzieliśmy ten fragment tutaj wykresu, co jest na lewo teraz od tej pionowej kreski. No i mówiłem o tym, że z dużym prawdopodobieństwem cena doszła tutaj do tych poziomów, do poziomów tego prostokąta i dla mnie to już była z dużym prawdopodobieństwem koniec korekty. Koniec korekty, tej tutaj korekty, tego ruchu, a więc przypuszczałem, że będzie jeszcze jedno wybicie w dół i tak też się przydarzyło. Mówiłem, że są jakieś znikome szanse, że możemy podejść wyżej, natomiast no, okazało się, że jednak to był koniec korekty, tak jak mówiłem, i mam nadzieję, że udało Ci się zarobić na tych spadkach tutaj w tym miejscu, tak jak to się udało osobom, które są tutaj w raportach Forex Premium. No i oczywiście fajny ruch był, także cieszę się, jeżeli udało mi się Tobie pomóc. Przejdźmy teraz do miejsca, w którym aktualnie jesteśmy, tak? Czyli co się wydarzyło, tak? Mieliśmy to wybicie w dół, które przewidywaliśmy, że będzie. Dokończyliśmy prawdopodobnie piątą falę już, czyli mamy jedynkę, dwójkę, trójkę. Tutaj się już dokończyła czwórka, tak? Już wiemy, że to jest czwórka, ponieważ wybiliśmy ten dołek, także z dużym prawdopodobieństwem to już jest czwórka. No i teraz przyszedł jakiś wzrost, tak? Przyszedł jakiś wzrost. Mówiłem w środę w ramach spotkania z raportów Forex Premium, że w tym miejscu, że szykuje się prawdopodobnie jakaś większa korekta. No i tak też się wydarzyło. Co prawda mieliśmy w czwartek bodajże tutaj ważne informacje, posiedzenie ECB, Europejskiego Banku Centralnego, ale się okazało, że cena nie wybiła na tego dołka, tak? Nie wybiła na tego dołka. No i na koniec tygodnia mieliśmy fajne wybicia w górę.
No i pytanie, co teraz, tak? Co teraz się wydarzy, w jaki sposób będzie cena podążała i w którą stronę oczywiście. No i teraz jesteśmy w takim miejscu, w którym nie do końca możemy być pewni tego, w którą stronę cena podąży. To znaczy, nie mamy tak zwanej przewagi. Tak? Przypomnę Ci, że przewaga jest to taki stan, że tak powiem, w którym wiesz, że masz większe prawdopodobieństwo niż 50%, że cena pójdzie w danym kierunku, tak? Jeżeli chodzi oczywiście o forex czy o giełdę, w momencie, kiedy mówimy o cenie, tak? Czyli w tym miejscu na przykład w zeszłym tygodniu mieliśmy dużo większe prawdopodobieństwo, że cena zejdzie w dół niż podejdzie jeszcze w górę, ponieważ wyszło to z naszej analizy, czyli w momencie, gdy wykorzystujemy odpowiednie narzędzia, dobrze się nimi posługujemy, no to wiemy, jesteśmy w stanie określić pewne sytuacje, w których mamy większe prawdopodobieństwo, że cena pójdzie w dół bądź w górę niż odwrotnie. Natomiast teraz tak do końca nie ma. Dlatego też trzeba być przygotowanym na różne scenariusze. I teraz pierwszy z tych scenariuszy jest taki, że ta struktura to już jest korekta jakiegoś większego rzędu i cena będzie już tylko teraz spadała. Tak? I cena będzie już tylko spadała. I teraz, żeby ten scenariusz jak gdyby miał miejsce, trzeba pamiętać też o tym, że mamy silny trend spadkowy za plecami. To tak naprawdę musimy wybić ten mały prostokąt tutaj, czyli przebić go w dół. No i tak naprawdę, jeżeli ten scenariusz będzie miał miejsce, to ja będę sprzedawał w momencie, gdy wybijemy dopiero ten dołek, tak? Czyli gdy wybijemy ten dołek, zrobimy jakąś korektę, to wtedy będę szukał sprzedaży, nie wcześniej, jeżeli ten scenariusz dojdzie, będzie miał miejsce. Czyli mocne wybicie teraz, czy wybicie prostokąta, wybicie dołków, to wtedy szukam sprzedaży. Także to jest pierwszy, tak? Pierwszy scenariusz to jest taki, że będziemy teraz na euro spadać tylko i wyłącznie w dół. Wydaje mi się, że jest on najmniej prawdopodobny, natomiast no, trzeba być przygotowany na coś takiego. Także jeżeli tak będzie, to ja się nie będę śpieszył tutaj z otwarciem pozycji, poczekam, aż wybijemy dołek i wtedy jakąś korektę fajną narysujemy. Drugi scenariusz jest taki, że teraz ta cena, która spada, zacznie reagować na poziomy tego tutaj prostokąta, który jest narysowany, tak? I tutaj masz dokładne poziomy, jakie to są. 1,3375. Także to jest drugi scenariusz, że mniej więcej w tych rejonach cena będzie reagowała na te wsparcia, tak? Ten poziom tutaj się okaże wsparciem i cena nam pokaże jakieś odrzucenie i będzie robiła jeszcze jedno podejście do góry. I będzie robiła jeszcze jedno podejście do góry i to już jest moim zdaniem dużo bardziej realny scenariusz.
Że teraz mniej więcej gdzieś w tych rejonach cena zacznie reagować i te spadki się skończą. Będziemy mieli do czynienia ze wsparciem i cena wybije tutaj do tych poziomów przynajmniej, tak, wyznaczonych tego wyższego prostokąta. I to jest drugi jakiś scenariusz możliwy. I wtedy jeżeli na przykład dla mnie cena gdzieś tutaj na tych poziomach pokaże mi fajną sygnał do tego, że będzie chciała rosnąć, będzie odrzucała te poziomy, to być może będę próbował tutaj otwierać kupno, żeby zagrać na wzrost tutaj do tych poziomów. Dlaczego do tych poziomów? Ponieważ to są bardzo ważne poziomy. Te poziomy tutaj, gdzie jest ten wyższy prostokąt, one są bardzo ważne, ponieważ przy tych rejonach ja będę szukał sprzedaży dłuższej na większy ruch. Czyli przypuszczam, że cena powinna teraz mniej więcej gdzieś tutaj się zatrzymać, zrobić jeszcze jedno pchnięcie do góry i tutaj gdzieś w tych rejonach, być może na tej linii trendu będzie się jak gdyby odbijała, czyli w tym wypadku dojdziemy tutaj do oporu i będzie się zawracała. Czyli jeżeli tak będzie miało, jeżeli taki scenariusz będzie miał miejsce, to jak najbardziej będę na tych poziomach szukał sprzedaży, na poziomach tego wyższego prostokąta. Także widzisz, że są tutaj różne możliwe scenariusze do zrealizowania. Oczywiście trzeba mieć na uwadze to, że nigdy nie jesteśmy w stanie w 100% przewidzieć to, co cena zrobi. Natomiast wykorzystując, tak jak mówię, odpowiednie narzędzia w odpowiedni sposób, jesteśmy w stanie określić pewne prawdopodobieństwo zdarzenia się pewnej sytuacji. No i oczywiście są takie miejsca, w których warto nie inwestować po prostu. Tak? Czyli lepiej nie mieć pozycji, niż mieć pozycję stratną. I teraz dlatego też na przykład ja aktualnie nie będę teraz otwierał sprzedaży, ponieważ są jakieś poziomy i są z całej struktury, powiedzmy, tego, co cena tutaj robi, wynika mi, że jest możliwość, że cena jeszcze wybije w górę, tak? Dlatego też ja nie będę teraz szukał sprzedaży, być może tutaj poszukam kupno, natomiast tutaj przy tych poziomach już jak najbardziej będę szukał sprzedaży. Także mam nadzieję, że już wiesz, czego się spodziewać na euro, jakie są możliwe scenariusze. Mam nadzieję, że te tutaj analizy, które prowadzę, są dla Ciebie pomocne. I jeszcze raz zachęcam do tego, żebyś kliknął subskrybuję. Po lewym dolnym rogu, poniżej wideo masz przycisk subskrybuj. Oraz żebyś wszedł na stronę raporty forex forexpodstawy.pl i tam masz możliwość w najbliższych dniach odebrania dostępu do raportu Forex Premium, czyli do takich analiz na 5 par walutowych oraz złoto i srebro 2 razy w tygodniu. I są osoby, które wykorzystują te analizy, zarabiają i opłacają sobie abonament zysków na Forex. Także dziękuję za uwagę, do usłyszenia już niedługo, najpóźniej za tydzień, a być może wcześniej w ramach raportu Forex Premium. Dziękuję i do usłyszenia.